Żaklinka idzie na spacer z Sonią. Sonię już trzeba nosić po schodach.
Ej, co ty robisz?
Hello!
Jaki fajnie futro wiewa.
Sonia! Bidulko nasza. Oj.
No pobiegłam.
Co ta nasza Sonka? Już na smyczy cały czas musi chodzić, nie?
Mhm. Ostatnio jak tam byłam, to szłam sobie tam, ona sobie biegnie, biegnie. Takie coś obózówkę cztery razy, a ja ją muszę odwziąć.
No dobra, idziemy. Chodź, Sonka. Chodź, Puszin. O, nie nado. No, uważaj na nią. O, jaka idzie posłuszna. Misia pysia.
Zastanawia mnie jedno, dlaczego tu je, niby jest przejście dla pieszych narysowane, a przejścia nie ma.
Ktoś zapomniał namalować.
Ciemno. Raz mój brat opowiedział mi taką historię, że tamta górka, której już nie widać, tam o,
No, nawet jej teraz nie pokażemy, bo nie będzie widać.
tak, jest olbrzymem, który będzie spał przez trzydzieści lat. Ym, powiedział mi to rok temu, więc zobaczymy, czy się obudzi za dwadzieścia dziewięć lat.
Soncia, nie w tą stronę, malutka.
I krzaki. Co to za cegła? Tu jakieś w ogóle, a nie, to drewno, tak dziwnie jest zrobione. Tam jest choinka, którą teraz pokażemy z bliska.
Mm, z daleka też pięknie wygląda.
Mhm. Tylko tak trochę nierówne lampy.
Jakość mamy kiepską, przepraszamy za jakość, bo wieczorem przez telefon to już w ogóle.
No,
Ale Żaklinka chciała koniecznie iść z Sonią na spacer.
to mama mnie goniła po schodach.
Nasza Sonia już ani nie widzi, ani nie słyszy. No i musimy ją tak troszkę pilnować, naszego Puszinka.
Ciemno. Puszek.
O.
Ona ma sto dwanaście lat.
Ona ma więcej lat.
sto szesnaście?
Ma no sto dwadzieścia mniej więcej.
Wow. Niedawno miała sto dwanaście.
W zeszłym roku.
Jutro jest deser.
Tak, gdzie teraz idziemy?
No tam dalej sobie wzdłuż samochodów. O, nareszcie jakieś widoki na Żaklinkę i na Sonię. Hello!
Hejo!
Hejo, Sonia!
Opowiem wam kolejną historię tego kamienia. Rok temu myślałam, że to jest żółw.
Cóż się na tym kamieniu.
I tak serio, a Sonia się kręci wokół słupa.
No i teraz musimy... <laughs> I teraz razem się będziecie kręcić jak w karuzeli. I hopsasa. No pokręćcie się jeszcze troszkę. I Sońcia znowu. I tak wygląda nasz spacer z Sonią.
Jej!
Jest, odpląt.
Pewnie się dziwicie, dlaczego nazywamy ją Pusi. Niektórzy pewnie wiedzą, niektórzy pewnie nie, ale to jest najwięcej, to jest tak, ona jest tak puchata, jak gruby kot Pusin. Dlatego to jest
Teraz jest taka puchata, bo zawsze przeważnie jest wycięta.
tak, ostatnio to ją tata tak obciął, że ona prawie włosów nie miała. Także no, dlatego właśnie mama z nią jeździ do fryzjera. Nie, nie proszę, nie w kółko.
Już teraz chodzimy z nią tylko na mycie,
Tak, bo już
bo już ona nie, nie bardzo chce się strzyc.
tak,
Im starsza, tym mniej cierpliwa jest.
tak, dokładnie. I tym bardziej tańczy w kółko.
To ona chce chyba wracać, wiesz, to chodźmy w drugą stronę.
Tak.
Puszinku.
Patrzcie, tam jest takie ładne niebieskie światełko. Kosmiczne.
Na bloku ktoś sobie zawiesił.
Tak, Sonia. No błagam.
To gdzie teraz idziemy? Bo panienka tutaj wyznacza nam trasę.
Dokładnie.
Ale jest pushinowa, widać te jej kłaczki pushinowe. No Soncia, idziemy już w drugą stronę, tak? Chodź, Pushinie, chodź.
No jednak chyba słusznie.
Idziemy tutaj, chodź.
Dobrze, to idziemy w tą stronę. Po długich zdecydowaniach Sonia zdecydowała, że idziemy w tamtą stronę. I biegniemy! Woo!
O, hajda, hajda.
I już nie.
W gałąź nie wchodź.
I Sonia zawsze, jak były tutaj dwie gałęzie, to Sonia zawsze w nie właziła i trzeba było ją z nich wyciągać. Zawsze i zawsze tak było. Dosłownie zawsze.
No jak ona już nie widzi, no to tak może być, nie?
No tak, no. I znowu i...
Ale jeszcze jest żywa, radosna. Tylko że musimy ją nosić i uważać na nią, żeby gdzieś się nie zaplątała.
No dokładnie. Bo raz jak szłam z nią y, rano, tamtą stroną ulicy, której teraz nie widać, to ona po prostu biegnie na środek ulicy i trzeba ją później ściągnąć, bo auta jadą.
No dlatego jest na smyczce, żeby nam gdzieś nie odbiegła, bo nagle ma takie właśnie zrywy już.
Uważaj, bo tam jest płot.
I teraz coraz mniej ją widać, bo wchodzimy taką ciemną część uliczki.
To jest choinka!
Tak, nasza choinka przed blokiem. Sonia, chciałaś się zaprzyjaźnić z reniferem, czy co?
To jest renifer, który ciągnie Sonię.
Sonie chyba.
Sonię. Ten pies od teraz ma nową ksywkę. Wymęczacz.
Hmm, chodźcie, wymęczacze.
Ty, ty biegaczu, ty.
Maratonka. Maratonka.
Jak wspomniałam już o choince, to mimo, że jest po świętach, nie wiem dlaczego, tam wisi Mikołaj.
Mikołaj się wspina i nie może się wspiąć. Nie możemy go, Żaklisiu, nawet pokazać, bo jest ciemno.
No, dokładnie, ale w reniferach to już możemy, bo
No ale jest choineczka pięknie zapalona, oświetlona.
ładnie. I ten Mikołaj wyszedł właśnie.
Dodaje nam uroku przed blokiem.
Mhm. Ma ładne kolorowe lampy.
I kuku, reniferku.
Mikołaj przy, przyleciał takimi soniami.
Ta na pewno.
I teraz Sonia już pomyliła bramy.
Standardowo.
Standard.
To normalne.
I kic, kic, kic do bramy.
No i co? Bierzemy ją na rączki też, tak? Czy...
No, nie wiem, to ona jeszcze gdzieś nie prowadzi.
A co, to jeszcze jedno kółeczko?
Nie, nie wiem.
Nie, już. No. Wracamy już? Tak. Sonia!
No dobra. No właśnie.
A teraz uwaga, uwaga. Fajny kod. Nie zapamiętywać. I teraz uwaga! Kicek, dawaj do góry! Albo nie. Kicek do góry też.
Kończymy nasz spacer. No, ona jeszcze kica po schodach. O. Soncia sama idzie, czy bierze się na ręce?
Chyba pójdzie sam.
No, kicaj, myszko, kicaj.
To może później będziemy ją jeszcze kąpać i tu wam damy zdjęcia do filmu.
Kąpać ją będziemy, myślisz jeszcze dzisiaj?
Tak.
Tak, zobaczymy.
Bo dostała szampon pod choinkę.
A, pachnący szamponik, Soncia ma być czyściutka. Nasz kicuś malutki. Chociaż nieraz się zdarzyło, że jednak się gdzieś o coś nam tu uderzyła na klatce.
Dawaj, chodź, no, no, dawaj.
Dobra, spotykamy się chyba w domu już, tak?
Tak, i nieraz chciała przez to wyskakiwać. To jest papa, widzimy się w domu. Oczywiście Sonia jak to Sonia, jako jej wieczorną rutynę musi się napić. I właśnie na was popatrzyła.
No dzień dobry.
I znowu pije. Sonia ym, mogłaby pić co minutę, <laughs> co sekundę.
No stop.
Takie patrzę gdzieś tam i mam wodę, to piję. I tak co chwilę, co chwilę, co chwilę.
Ja, kuku.
<laughs> I dlatego ją kocham, mojego pusina, który jest puchaty.
No to możesz wziąć Pushina za chwilkę i położyć na kojec, tak?
Tak. Sonia to jest yy, nasz dzik, który dzikuś, dzikuś, dzikowaty. Na starość dostał nową podusię. I te, i teraz
Sonia się napiła. Żakinią przeniosła na jej posłanko, jak zwykle.
dokładnie. No bo ona to by mogła tam stać przez godzinę.
I by się dalej nie położyła.
Pani, dokładnie, pani, co pani mnie chlapie? Co pani mnie chlapie? No dobrze, to pytanie było zadane bez odpowiedzi, także pani, pani już się kładzie spać.
No łapeczki ją jej rozłóż ładnie do przodu. I... O.
Jak się uda, chociaż nie wiem, to ją jeszcze może później wykąpiemy i tylko zdjęcia może porobimy i wstawimy.
Jutro może jej zrobimy kąpiel, najwyżej prześlemy.
Dokładnie. Dawajcie pieskowate łapki w górę, żeby one, żeby, czy te oczka mogą kłamać?
No już nie męcz jej.
Dobrze. Czy te oczka mogą kłamać? Ona was prosi łapki w górę. Dawajcie, dajcie łapy w górę i subskrybujcie.
Trzęsła główką, że nie.
Pa, pa!